Cześć! Za moimi plecami znajduje się nowa siedziba Fabryki Rowerów Wojciecha Kluka w Częstochowie, która swoim wyglądem mocno przypomina amerykańską stodołę. Skąd taki koncept? Identycznie wyglądała pierwsza fabryka Treka w Waterloo w USA, a ponieważ Fabryka Rowerów to flagowy salon Treka, profesjonalny serwis rowerowy i gabinet bike fittingu oraz fizjoterapii, to właśnie przyjęto taki koncept i taki styl. Sprawdźmy, co kryje się w stodole. Choć będąc na dworze można odnieść wrażenie, że znajdujemy się za oceanem, to tuż po przekroczeniu progu nowej siedziby Fabryki Rowerów wszystko staje się jasne. Jesteśmy w Częstochowie, a naszym oczom ukazuje się bardzo nowoczesne wnętrze, które ma wiele ciekawych kolarskich akcentów i zostało zaprojektowane przy udziale artystycznej grupy Monstwór. Sklep został podzielony na sekcje tematyczne. Tuż przy wejściu znajdują się rowery elektryczne, a tutaj mamy właśnie rowery górskie, szosowe oraz gravele. Natomiast w głębi sklepu znajdziemy rowery rekreacyjne i miejskie. Jest też tak zwane podium teamowe, czyli stoisko z odzieżą i sprzętem Team Replika. To są stroje, rowery oraz akcesoria używane przez kolarzy Trek Segafredo. No i wkrótce szykuje się wielka niespodzianka, ponieważ na przełomie zimy i wiosny Wojtek zapowiada, że w tym miejscu pojawi się rower mistrza świata Madsa Pedersena, jeżdżącego w drużynie Treka. Oczywiście rowery to nie wszystko, ponieważ w sklepie znajdziemy też kaski, obuwie, odzież oraz wszelkie akcesoria potrzebne każdemu rowerzyście i kolarzowi do jazdy na rowerze. Mamy oczywiście do tego serwis oraz strefę bike fittingu i fizjoterapii. Jest z nami Wojtek Kluk, założyciel i właściciel Fabryki Rowerów. Znajdujemy się w jego zupełnie nowym sklepie, natomiast Wojtek, to nie jest twój początek na rynku, ponieważ Fabryka Rowerów istnieje od kilku lat. Powiedz, kiedy zacząłeś w ogóle biznes?
Biznes rowerowy?
Tak.
Zacząłem w podstawówce. Od składania rowerów na zapleczu, a później na serwisie. A przez 16 lat byłem przedstawicielem handlowym. Sprzedawałem towar do wszystkich sklepów w Polsce, współpracowałem z grupami zawodowymi. Uczestniczyłem w największych turach na świecie i w Polsce. I 5 lat temu otworzyłem swój własny biznes, Fabryka Rowerów.
Fabryka Rowerów w poprzedniej odsłonie, czyli wasza dawna siedziba, była sklepem bardzo interesującym, lubianym przez ludzi. Całe częstochowskie i zresztą nie tylko kolarskie życie gromadziło się wokół sklepu na Łódzkiej. Natomiast przyszedł czas na zmiany, jest nowa siedziba, jest stodoła, która przypomina pierwszą fabrykę Treka. Powiedz w ogóle, skąd pomysł na zmianę, dlaczego pojawiła się ta nowa lokalizacja?
Pomysł na nową fabrykę jest prosty.
Byliśmy już ograniczeni przestrzenią, nie mieliśmy parkingu, nie mieliśmy możliwości rozwoju. Kolejni ludzie do nas chcieliśmy, żeby doszli, nawet nie było na to miejsca. Usługi były w ograniczony sposób, mieliśmy rozwinięte ze względu na metraż i szukaliśmy nowej lokalizacji. No i znaleźliśmy ją. Mamy świetny parking, dużą powierzchnię, duże zaplecze magazynowo-socjalne i tu możemy się rozwijać.
Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, jak tutaj wchodzę, że jest tutaj bardzo dużo takiego kolarskiego klimatu, wnętrze wręcz zachęca, by wsiąść na rower i po prostu pójść pojeździć. Jak Cię znam, no to jesteś ogromnym pasjonatem kolarstwa. Zawsze mówiłeś, że sklep to jest Twoje trzecie dziecko, Twój trzeci syn, właściwie teraz można powiedzieć czwarty, bo <laughs> trzeci Ci się w międzyczasie narodził. Powiedz coś więcej, jak do tego biznesu podchodzisz, jak traktujesz ten sklep?
Chodzę do pracy z przyjemnością i moi pracownicy też, tak? Tą firmę tworzą ludzie, bez nich nic nie byłbym w stanie zrobić i myślę, że każda branża się rozwija tam, gdzie pracują ludzie pełni pasji. Miejsce to spędzamy tu tyle czasu, że musi nam się podobać, musi zachęcać do tego, żeby tu przychodzić, a i też chodzi o to, żeby to było związane z kolarstwem, na tym, na czym się najlepiej znamy, tak?
No właśnie, ile razy jestem w fabryce rowerów, a nie jest to moja pierwsza wizyta, tyle razy widzę tutaj ciekawych gości, jak nie kolarzy zawodowych, to żużlowców, jakieś gwiazdy sportu czy inne znakomitości. I z tego co wiem, to fabryka rowerów mogłaby konkurować z kawiarnią, ponieważ <laughs> wasz ekspres <laughs> robi tysiące kaw miesięcznie. Powiedz, jak to wygląda w praktyce? Czy rzeczywiście tutaj życie po prostu kwitnie cały czas i nieustająco o każdej porze dnia można tutaj spotkać takie właśnie towarzyskie życie, że tutaj ten sklep jakby jest jak jedna wielka rodzina.
No staramy się, tak? No tutaj rano, no byłeś dzisiaj świadkiem, dzisiaj nas odwiedził Kamil Gradek, który przyjechał ze zgrupowania. Codziennie ktoś jest. Mamy stałych, my tu mówimy turystów, bywalców, którzy przyjeżdżają na kawę.
Mhm.
No i też przez to się tworzy tą atmosferę. No a klienci, którzy się znają na kolarstwie, którzy lubią kolarstwo, no chcą to poczuć, tak, tą atmosferę, tak. My tu mamy dużo rzeczy ciężkimi różnymi drogami zdobywanymi, różne pamiątki, czy to koszulki, czy to jakieś proporczyki, czy oryginalne stanowisko Trek Segafredo, to jest takie pierwsze, gdzie będziemy zawsze przez cały rok mogli zobaczyć oryginalne rowery, stroje, gadżety teamu.
Mhm.
No jest dużo innych gadżetów, które też widziałeś.
Jasne. No właśnie, tutaj wśród tych pamiątek są koszulki kadry polskiej, Trek Segafredo, CCC z podpisami kolarzy. Z tego co wiem, to za tobą jest też kolarska kariera, czy przygoda, jak to można nazwać. No, ścigałeś się w każdym razie. I kolarze szosowi, zawodowi kolarze szosowi zawsze są u Ciebie mile widziani. No to powiedz właśnie, kogo można tutaj spotkać, kto do Ciebie przyjeżdża oraz słyszałem też, że prowadzicie swój amatorski team. No opowiedz coś więcej o tej scenie właśnie wyścigowej Fabryki Rowerów.
No mamy swój team, mamy team Enduro, MTB i mamy team szosowy.
No team jest generalnie złożony z zawodników częstochowskich, natomiast no, szykuje się duży kontrakt w przeciągu tygodnia, będziemy mogli powiedzieć, kto do nas dołącza, jeżeli chodzi o amatorów.
Mhm.
A jeżeli chodzi o zawodowców, no to praktycznie wszyscy zawodowcy, którzy się ścigają w Polsce, u nas są, czy to Marek Rutkiewicz, czy Adrian Kurek, czy Kamil Gradek, czy Paweł Bernas, czy Kamil Zieliński, czy Artur Detko. No mógłbym tak wymieniać dużo, tak nie chciałbym kogoś pominąć. No w tej chwili najsłynniejszym takim no to jest Kamil Gradek, tak, no bo jest kolarzem World Tour, jest pomocnikiem Grega Avermaeta, więc te doświadczenie jego też można przełożyć u nas na bike fitting. To są zupełnie inne rozmowy, my też kupę godzin razem spędzamy na rowerze, więc to jest doświadczenie. Najfajniejsze jest to u nas, że i serwisanci, i fizjoterapeuta, i sprzedawcy mają kontakt z kolarzami, więc jeżeli im są w stanie dogodzić, no to tym bardziej są w stanie dogodzić amatorom.
Mhm. Tak, to mi się wydaje bardzo ciekawe, bo to jest jakby no, taki ogromny element szkolący cały zespół.
Tak, no to są, ja to mówię w cudzysłowie, darmowe szkolenia, tak? No ale to nie ma lepszych szkoleń od praktyki. To jest spełnienie moich marzeń, to co tu w tej chwili jest, to jest spełnienie moich marzeń. Zawsze o tym marzyłem jako czy to przedstawiciel handlowy, czy pracownik sklepu, czy współpracujący z grupami zawodowymi. Chciałem mieć takie miejsce, chciałem stworzyć coś takiego, no i się udało.
Dobra, ja sobie tu pykam na Zwifcie, ale mam jeszcze jedno pytanie. Dlaczego przed wejściem do stodoły stoi krowa?
No jak przed każdą stodołą powinna być krowa, a tak poważnie, krowa jest maskotką Treka. Stan Wisconsin, skąd pochodzi Trek, słynie z hodowli bydła i z produkcji rowerów Trek. I odkąd jest system Project One personalizacji rowerów, malowane są te krowy w kolory rowerów.
Okej, czyli to jest symboliczna krowa. A co oznacza owca przy kasie?
Tak. Owca jest maskotką teamu Trek Segafredo. To jest słynny Herman, ma nawet swój fanpage na Facebooku. Z tej owcy powstaje wełna merino, z której jest produkowana odzież Bontragera.
Wszystko już rozumiem. Jesteśmy przy serwisie. Za te drzwi wstęp mają już tylko mechanicy i rowery, którymi się opiekują. A z nami jest Roman Kalemba, mechanik w fabryce rowerów.
Miło mi.
Roman, powiedz, czym się tutaj dokładnie zajmujecie?
Tak jak Wojtek wcześniej wspomniał, we wcześniejszych wywiadach zajmujemy się serwisowaniem rowerów głównie Treka, ale nie zamykamy się tylko w tej kwestii. Również mile widziane są tutaj u nas inne marki. Rozszerzyliśmy serwis o serwisowanie amortyzatorów, damperów, sztyc regulowanych, serwis Ceramic Speed. Cały czas się szkolimy i doskonalimy.
Jednym słowem, wszystko, co przy rowerze można zrobić, zrobicie.
Tak.
A na mnie osobiście ogromne wrażenie robi ten serwis. Powiedz, czy dla Was to jest ogromna zmiana, duża zmiana, tak nowoczesne stanowisko pracy?
Jak najbardziej. Z doświadczenia po prostu przenieśliśmy to, co mieliśmy na starym serwisie. Tam wiadomo, powierzchnia była dużo, dużo mniejsza.
Aczkolwiek tutaj mamy już komfort pracy. To, co było bolączką w tamtym serwisie, staraliśmy się już nie przenosić na ten serwis, zrobić to po swojemu, tak, żeby to wszystko miało sens i efektywność pracy przede wszystkim.
Chłopaki z serwisu dzisiaj nagięli nieco swoje zasady i wpuścili mnie na swój teren. Ze mną jest Cezary Müller. Cezary, czym się zajmujesz w fabryce rowerów?
Ja się głównie zajmuję serwisowaniem kół. Powiedzmy, że w tym staram się być jak najlepszy. Przede wszystkim chodzi tutaj o łożyska ceramiczne. Mam do tego odpowiednie narzędzia, sprzęt, także zapraszam, bo naprawdę poprawia to później walory jezdne.
Okej, czyli to, co zawodnicy lubią najbardziej. A mnie bardzo intryguje ten regulowany elektryczny stojak serwisowy. Pokaż, jak to w ogóle działa. Widzę coś takiego pierwszy raz.
Tutaj możemy sobie regulować wysokość roweru w zależności od tego, co chcemy serwisować. Możemy sobie rower obniżyć, podwyższyć, czyli jeżeli chcemy gdzieś dostać się od mufy suportowej od dołu, jedziemy rowerem do góry i mamy sprawny dostęp.
Jednym słowem, marzenie każdego serwisanta.
Dokładnie, naprawdę usprawnia pracę.
Jestem z Mateuszem Komarem, który tak naprawdę dopiero zakończył zawodową karierę kolarza szosowego. Mateusz wraz z otwarciem nowej siedziby Fabryki Rowerów dołączył do zespołu. No i nie ukrywam, że to na pewno mocny punkt w kontekście doradztwa osobom zaawansowanym, czy to pod kątem zakupu roweru, doboru sprzętu, czy nawet odżywek. No ale Mateusz sam wie najlepiej, do czego tutaj został stworzony w zespole. Mateusz, czym zajmujesz się w fabryce rowerów?
No tak, wraz z otwarciem tutaj sklepu i zakończeniem mojej zawodowej kariery pracę zaproponował mi Wojtek, co od razu było bardzo fajną dla mnie alternatywą. Chciałem zostać przy rowerach, chciałem zostać przy kolarstwie. W sklepie zajmuję się doradzaniem, składaniem rowerów. Robiłem to przez całą swoją karierę, znam się na tym, wiem, jak to się robi. Co prawda koledzy z serwisu doradzają mi, jak to zrobić najlepiej, szczególnie w rowerach miejskich, z którymi nie miałem tyle do czynienia, ale myślę, że będąc tutaj w sklepie sprawdzę się i jest mi tutaj przyjemnie pracować.
Właśnie, a Wojtek jeszcze zdradził mi, że oprócz tego, że pracujesz w sklepie, to jeszcze jesteś jakby menadżerem, kierownikiem teamu Fabryki Rowerów, drużyny Fabryki Rowerów. Powiedz coś więcej o tej roli.
No tak, Wojtek ma swoją amatorską drużynę i faktycznie ja też będę z tymi chłopakami pracował. Będę im doradzał w różnych aspektach, jak i w aspektach treningowych, czy również rozgrywaniu taktycznym wyścigu. Myślę, że przydam im się. Ja osobiście chciałbym jeździć na wyścigi, bo po prostu to lubię. Nie mam zamiaru czy ambicji pod tego, żeby wygrywać w amatorach. Po prostu chciałbym dalej ścigać się i czerpać z tego przyjemność.
No właśnie, można powiedzieć, że z zawodowca stałeś się mastersem. Jak czujesz się w tej nowej kolarskiej roli?
No myślę, że dobrze. No, myślę, że ciężej jest przekwalifikować się w drugą stronę z mastersa w zawodowca, ale nie widzę tutaj żadnych problemów. Zobaczymy, jak to będzie, jak się sezon zacznie, na ile to mi będzie sprawiało przyjemność.
Super, powodzenia.
Dziękuję.
Przy okazji otwarcia nowej siedziby Fabryki Rowerów do zespołu dołączył nie tylko Mateusz Komar, ale również Tomek Drabowicz. Tomek, czym zajmujesz się w Fabryce Rowerów?
W fabryce jestem doradcą klienta, pracuję w dziale sprzedaży. No, przede wszystkim fachowe doradztwo w każdego typu rowerach.
Okej. Słyszałem, że masz za sobą bogate doświadczenia z rowerami enduro, czyli jakby to jest Twój konik?
Tak. No, zdecydowanie najlepsza grupa, na jakiej lubię rowerach jeździć, enduro, MTB.
Chociaż Wojtek powiedział mi, że mimo, że zarzekałeś się, że na szosówkę nie wsiądziesz, to od jakiegoś czasu jeździsz też Madonką.
No tak, zarzekałem się, ale no niestety musiałem przysłowiowo odszczekać to, gdyż wsiadłem jeden, drugi, trzeci raz i sama przyjemność z jazdy.
Super. Czyli Tomek, znasz każdy typ roweru i doradzisz w zakresie każdego typu roweru. Szukajcie Tomka w sklepie, na pewno doradzi Wam właściwego sprzętu do Waszych potrzeb.
Dzięki.
Jestem z Mariuszem Tomalskim, menadżerem zespołu sprzedawców w Fabryce Rowerów. Mariusz, powiedz dokładnie, czym się zajmujesz w sklepie?
Tak naprawdę przede wszystkim sprzedażą, utrzymaniem klientów i zamówieniami, tak? Utrzymaniem wszystkiego, żeby wszystko przychodziło na czas.
Okej, a prywatnie jesteś zapalonym rowerzystą, tak jak pozostali w ekipie?
Jak najbardziej, jak każdy z nas tutaj. No. Bez tego nie dałoby się tu wytrzymać, tak naprawdę.
Okej.
Trzeba kochać to, co się robi.
Są z nami artyści z grupy Monstwór, autorzy tej artystycznej instalacji, którą widzimy w sklepie. Panowie, skąd pomysł na to dzieło?
Właściciel sklepu Wojtek zgłosił się do nas z taką propozycją. My jakby bazując na historii Treka stworzyliśmy instalację artystyczną. Ona tutaj jest i zarówno spawana z elementów metalowych, wycinana, są tutaj elementy drewniane, jak i ręcznie malowane właśnie w technice szablonu. Tak.
Wygląda to bardzo zjawiskowo, są tutaj fajne motywy rowerowe. A powiedzcie jeszcze proszę, jak długo trwa przygotowanie takiej instalacji?
To nie jest prosty ani krótki proces. Od kilku tygodni do kilku miesięcy pracy u nas w pracowni.
Warto było ten czas poświęcić, bo naprawdę to zjawiskowo wygląda. Super robota.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki. Znajdujemy się w strefie bike fittingu i fizjoterapii. Za tymi drzwiami jest Michał Barczyński. Cześć Michał.
Cześć, witajcie.
Czym zajmujesz się w Fabryce Rowerów?
W Fabryce Rowerów odpowiadam za bike fitting i fizjoterapię. Bike fitting, czyli dopasowywanie pozycji kolarskiej, pozycji rowerowej, zarówno rowerów szosowych, MTB, I co? I tak naprawdę dobieranie tych wszystkich tutaj maszyn, jakie są w sklepie.
W Twoim portfolio jest też regularne wyjeżdżanie z kolarzami kadry narodowej na różne wyścigi. Jesteś po prostu fizjoterapeutą kadry narodowej. Powiedz, czym różni się opieka nad takim typowym klientem fabryki rowerów od opieki nad kolarzami zawodowymi?
Z kolarzami zawodowymi praca nie jest łatwa, ponieważ szczególnie w przypadku wyścigów jest to praca praktycznie 20 godzin na dobę. Od przygotowania ich przed etapem do takich zabiegów, które odbywają się po, no i cała opieka w trakcie. Jakie różnice? No, kolarze zawodowi na pewno są poddawani o wiele większym obciążeniom, więc zarówno pozycja, jak i całość ich funkcjonowania na rowerze musi być dostosowana do tego, co oni pokonują, czyli do tych wszystkich etapów, dystansów, wyścigów. Także pozycja kolarska jest często bardziej agresywna, po to, żeby zyskiwać, wiadomo, jak najwięcej watów i tego wszystkiego, ale jednocześnie też musi być tak dostosowana do zawodnika, żeby on wytrzymał trudy wyścigu czy dłuższych etapów.
Świetnie, dziękuję. Jednym słowem, jeżeli chcecie wytrzymać trudy jazdy na rowerze, Michał jest właściwą osobą. Fabryka Rowerów prowadzi nie tylko sklep, serwis oraz bike fitting, ale również wypożyczalnię rowerów oraz centrum testowe Treka. Te maszyny czekają, abyście się na nich przejechali. My powoli kończymy naszą wizytę w Stodole, ale zachęcam Was, byście tutaj przyjechali i sami sprawdzili, jak dużo pozytywnej energii, kolarskiego klimatu oraz po prostu ciekawych towarów i zaawansowanych usług spotkacie w środku, bo to naprawdę wyjątkowe miejsce, do którego odwiedzenia serdecznie Was zachęcamy. Jeżeli podobało Ci się to wideo, zostaw kciuka w górze i pamiętaj, aby być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał.